Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj gramy sobie na mapie Bagno. Jest to gra Free for All i gramy sobie na 26 osób. Zaczynamy może tutaj po lewej stronie na górze zaczniemy. Tu mnie trochę zdenerwował kolega. Więc postaramy się go jakoś tu odgrodzić. Mamy dosyć sporo miejsca na ekspansję. Nie tak dużo jak tutaj ten żółty niestety. Ale wydaje się, że jest go całkiem sporo. Stąd wstępnie sojusz, aczkolwiek zdenerwowałeś mnie na samym początku, więc pewnie z czasem cię unieszkodliwimy tutaj. Oczywiście tutaj tył mamy dla siebie tylko i wyłącznie, więc możemy oczywiście tutaj ekspandować do przodu. Więc będziemy starać się tutaj wyjść, jak nam się uda. Jest, tutaj sobie wychodzimy naturalnie. Fajnie, że się udało. Kolega nas nie odgrodził kompletnie. Ok, tutaj i tutaj sobie przejmiemy. No i spoko, mamy dosyć dużo terenu, dosyć sporo botów do wybicia. I także tutaj sobie jeszcze dojedziemy tego bota. Tutaj również taki okrąg sobie <laughs> zrobimy, można by powiedzieć. Okay, jeszcze tutaj w zasadzie, bo czemu by nie. Tutaj również z tobą sojusz, tutaj jeszcze wysepka została. Także ją tutaj przejmiemy. Tobie pokażemy, że źle czynisz, kolego, mój przyjacielu cudowny. Chcesz sojusz? Chcesz sojusz, no to super. Fajnie, że się udało. Sojusz zawrzeć. To ma tutaj koronę. Ty masz koronę. No to oczywiście standardowo wszyscy cię powinni atakować. Ty tego, ty tego, ty sojusz, ty sojusz. No dawaj, full sendnij kogoś. Weź full sendnij kogoś. Ziomuś, full sendnij. Nie bądź grzyb. Nie bądź grzyb. O, tutaj czerwony full senduje. No dawaj, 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 dawaj. Ile można czekać? Ile można czekać na jego full senda? Ej. To za typ. Ej, zobaczcie go. Patrzcie, patrzcie, no. No nie, patrzcie, nie chcę. Aż mnie to irytuje, powiem wam szczerze, nie? Aż mnie to zaczyna irytować bardzo. No. Dawaj, dawaj.
Też teraz może tego bym zaatakował w zasadzie. Nie wiem, czy to nie jest zły pomysł. No, to jest dobry pomysł. To jest bardzo dobry pomysł. O, tu full send poszedł. Więc subcio. Elegancko. Zajmujemy calutkie tereny nasze cudowne. Okej, tu możemy tego sobie wykończyć ładnie. W zasadzie całkowicie. Wypadł mi stąd. Jakiś bot? Czy co to jest? Co to jest? Nie wiem, co to było w ogóle. Jakieś dziwne... <gasps> Wow, water! Water! Idę olo hopie. Kochamy cię. Dawaj sztamę, dawaj sztamę. Tym sztamę mamy. Poruszamy się szybciej, mamy 20 tysięcy, znaczy 60 tysięcy pikseli. Więc poruszamy się o sporo szybciej. Teraz czekamy, co tutaj się dzieje. 775 atakuje German Empire. Jakbyś German Empire tak full sendnął, to by było mega. Tu wszyscy powinni atakować to. Ty dawaj sojusz, ty dawaj sojusz, atakuj to. Okej. Czekamy na full send, czekamy na full send. Czekamy na full send. Czy będzie ten full send, czy nie będzie tego full sendu? No chyba nie będzie, dobra. No to jak nie będzie. U, jest full send. Okej. <laughs> A jak jest full send, to jest gitara. Zastanawiam się nad tym, żeby jego zaatakować właśnie. No to atakuj, mój przyjacielu. Ty chcesz... Dobra, okej, damy ci serducho naturalnie. O, damy ci jeszcze jedno serducho, ziomuś. Za to to ci się należy jak nikomu innemu na tym świecie. Będziemy mieć koronę po tym. Wszystko wskazuje, że będziemy mieć koronę po tym. Lecimy więc bardziej w dół. Jeszcze bardziej i jeszcze bardziej. Dawaj sztamę naturalnie. Mamy tutaj ładne dojście. Tutaj oczywiście również sobie popłyniemy. Albo i nie dopłyniemy, nie, bo tutaj ten jest, kurczę, szkoda, szkoda. Mega szkoda, niestety. Ty kolego bij tego, ty kolego bij tego. No tutaj nie uda nam się dopłynąć niestety. Pech. Pech taki jest, nie? Tutaj oczywiście, tutaj sobie mocno przyatakujemy, bardzo mocno przyatakujemy. Ze względu na to, że... Ua, ależ full send! Cóż to był za full send, moi drodzy? Cóż to był za full send? Zabieramy calutkie tereny, calutkie, wszystkie tereny zabieramy. Ty dawaj sztamę. Czekamy. Dawaj sztamę, atakuj tego.
Okej, Zin graniczy z tym. To ty i ty powinniście atakować tego. Ja muszę 942 chyba teraz ubić, takie mam wrażenie niestety. Bo w innym przypadku, no serducho, bo w innym przypadku niestety nie mam opcji na wygraną. Dobra, to dobijamy tutaj tego kolegę mojego małego. Tak jest. Teraz sobie tu i tu podryfujemy. Tego mi każesz atakować, kolego? No nie wiem, nie wiem, szczerze ci powiem, wątpię. Wątpię, wątpię. Wydaje mi się, że tego O, Zin atakuje 7, 2, 3. Uuu. To się dziwne rzeczy zadziały. Ale dobra, no to atakujmy Holy coś tam Empire. Widzę, że Zin atakuje 7, 2, 6. Aha, nie, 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 nie. Takich rzeczy to się ze mną nie robi, mój przyjacielu. Wszystko elegancko zabrane. Do Spog Boba nie mamy tutaj dojścia żadnego. Kto mnie zaatakował? Żegnam serdecznie, mój przyjacielu. Żegnam serdecznie i pozdrawiam. I miło było. Mamy już połowę terenu, więc fajnie. Tutaj tego playera sobie ubijemy oczywiście. Mamy czerwony interest rate. Ten nas tutaj próbuje ubić, ale mu się to oczywiście nie uda, bo nie może mu się to udać. Ten tutaj zaraz. A tutaj! A tutaj jesteś. Jezus Maria, jak ja tutaj dopłynę, jak mam 7 milionów. O! Pulsent. A i przegapiłem temat. Przegapiłem temat, moi drodzy. Ale tak przegapiłem nie do końca. Oczywiście tutaj GG, mój przyjacielu drogi. GG ci się należy oczywiście. Fajnie sobie zacząłeś na tej wyspie. Bardzo ciekawy plan właściwie na opening. Co? A, Jezu, myślałem, że to jest jakiś bot, nie? A to jest od ikonki. Ej, gdzie on jest? Gdzie on? O Boże, serio nie. Gdzie? A, tutaj jest! Okej, dobra, wybity, elegancko. Oczywiście GG dla wszystkich i naturalnie serducho lecimy sobie po Peace Vote i peace vote'ujemy ten temat. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie subika, bardzo mi pomoże, lajka i oczywiście widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!